Witajcie. Ostatnio byłem w sklepie i wpadło mi w oko coś nowego. Wewnętrzne, narożne filtry Eheima do niedużych zbiorników. Także jak zwykle zobaczymy, czym się producent chwali na pudełku, jak te filtry wyglądają z bliska, no i oczywiście jak chodzą. Także zapraszam serdecznie na film. I co my tu dzisiaj mamy? Eheim Aqua sześćdziesiąt, sto sześćdziesiąt i dwieście, cała nowa rodzina narożnych filtrów w przyzwoitym ciemnym kolorze. Dwa lata gwarancji, oczywiście do kupienia w Trzmielu. Link będzie w opisie filmu. Tutaj mamy co, do jakich akwariów? Od trzydziestu do sześćdziesięciu, od sześćdziesięciu do stu sześćdziesięciu i od stu do dwustu, gdzie mamy pompę w najmniejszym od stu sześćdziesięciu do trzystu litrów na godzinę, czyli co jest regulacja. Od dwustu dziesięciu do czterystu czterdziestu i tu jest dokładnie taka sama. Akwarium słodkie, jak i morskie i producent się, widzę, nie chwali na pudełku, jaki jest pobór prądu. Musiałem sprawdzić w necie, no wszystkie te urządzenia są czterowatowe. I jak pa-, tak patrzę po tych pompach, no to do akwarium to akurat bym sobie stosował do tych mniejszych zakresów, czyli ten najmniejszy do trzydziestu litrów, ten do sześćdziesięciu, ten max do stu, bo ja lubię nadfiltrację. Coś tu już jest jeszcze z przodu? Mhm. Francuski i hiszpański to nie bardzo. I jak to wygląda? Model najmniejszy ma dwa kosze. W zestawie mamy gąbkę i węgiel. sto sześćdziesiąt ma trzy kosze, czyli ma trzy gąbki i węgiel. I dwusetka ma cztery kosze, cztery gąbki i węgiel. I zobaczcie, jest upgrade kit. Do każdego z tych urządzeń możemy sobie dokupić taki koszyczek. Super, można to, że to można rozbudować. Oczywiście do tego koszyka to nasypałbym sobie ceramiki. To by było najlepsze rozwiązanie, nie? Dobra, e, tabelka z całą rodziną. Co tu jest jeszcze? To jest chyba pojemność samych tych koszy, bo tu mamy sto sześćdziesiąt centymetrów sześciennych, dwieście czterdzieści centymetrów i trzysta dwadzieścia, czyli pojemność naszych koszy w sumie. Aha, i wymiar urządzenia sześćdziesiąt sześć na sześćdziesiąt sześć milimetrów, yy, szerokość, a wysokość oczywiście im więcej koszy, tym jest więcej tych centymetrów. Dobra, kod Q R odnosi nas na stronę, instrukcja obsługi w języku polskim. Tu mamy angielski i niemiecki. Tak, tu się właśnie... A jednak wyprodukowany we Włoszech. I zobaczcie, jest pobór prądu cztery i pół wata, a na stronie pisze cztery. Tu mamy cztery przecinek siedem wata.
I tu też cztery przecinek siedem wata, bo to ta sama pompka, czyli wychodzi na to, że tu będzie minimalnie słabsza. No ale dobra, zobaczmy co w pudle. Rozpakujemy wszystkie i powiemy co w środku. No oczywiście instrukcja, gwarancja. Dobra, to tych pierdółek nie będę wyciągał, bo są takie same. No dobra, w zestawie dostajemy oczywiście filtr, cztery gumowane przyssawki, filtrację chemiczną w postaci węgla i końcówkę z natlenianiem w kształcie myśliwca z Gwiezdnych Wojen. Długi przewód, super. I samo urządzonko. Regulacja, tabliczka i zobaczcie te nasze kosze. Pucle, nie? I tutaj jest taki mały pojemniczek. Tu sobie możemy dać węgiel lub troszkę drobnej ceramiki. I tak działa nasza regulacja, czyli dusimy przepływ. To się rozkłada. Powiem Wam, nie bez problemu. Zrobiłem to poza kadrem, żeby nie połamać. I ta głowica przypomina mi łudząco, zobaczcie, nie mam, ale tej ze skimmera. Nawet ten wirnik wygląda jak ten ze skimmera Eheimowego. Czyli jakby do tej pompki dobudowali kosze i zrobili filtr. No, jak zwykle nie chcę wyjść. Sekunda.
Maciupeńkie. No maciupeńki jest ten wirniczek. Zostawimy go sobie tutaj dla porównania. No jak W dół od skimmera. Patrzcie, coś wam pokażę. Ciach, ciach, ciach. Chcę zobaczyć, czy się pompa czymś różni. Tylko to jest... Wyjąć to, to się boję, że się coś połamie. O, jest większe. Patrzcie, to jest to nasza różnica. Łopatki wirnika są troszeczkę większe. No, różni się. Typ dwa dwa zero siedem, typ dwa dwa zero sześć, cztery przecinek siedem wata, cztery i pół wata. No to w największym filtrze będzie to samo, ale jest typ już dwa dwa zero osiem, też cztery przecinek siedem wata. Od dwustu dziesięciu do czterystu czterdziestu litrów. Tylko mówię, no wyciąganie tego to taki daje dźwięk, jakby się miało połamać, ale zobaczcie, jest identyczny wirnik, to nie ma co wyciągać. Dziw-, dziwnie to jest zrobione. Mógł, mogliby to poprawić, żeby był łatwiejszy dostęp. No i co wam jeszcze chciałem pokazać? Patrzcie. Na upartego, jak sobie zdejmiemy dół, to można sobie tak, taki wieżowiec zbudować. No tylko pompka czterysta czterdzieści litrów no będzie miała nie lada wyzwanie, żeby to wszystko przepompować. Ale mamy wtedy, patrzcie, Burj Khalifa.
Dobra. Tu były trzy. Aha, zaraz się pogubię. <laughs> Dobra. Tu jest dół, były, były cztery. I Zenon coś ty zrobił. Udało się, poskładane, nic nie połamałem, nic sobie nie zrobiłem, także sukces. No to co? Weźmiemy sobie tego średniaczka i zobaczymy, jak dmucha. No, w akwarium filtr prezentuje się bardzo zgrabnie, ale zobaczymy, jak dmucha. Już zalewamy akwarium wodą. To zobaczmy, jak to chodzi. Aha, wszystko jasne. Wiecie, czemu jest taki huk? Huk powoduje nam to powietrze. Widzicie? Eheim pożałował, żeby nam dodać do zestawu taki dławik. No nie wiem, on kosztuje góra dwa złote. Co za problem było to dodać? Zobaczcie, jak go damy, to niebo ciszej. Szkoda, że nie dali. Musimy sobie na bank takie coś kupić. No chyba że nie chcemy mieć natleniania, to wtedy nie ma tematu. Ale jeżeli chcemy, no to takie coś to jest dramat. Jak to dmucha? Dmucha widzę bardzo przyzwoicie. I tak też jest hałas do przeżycia, bo jak całkiem zakręcimy, no to jest ok. Ja dałem tylko na dwie przyssawki, dlatego on tak tutaj odchodzi od szyby. Powinno być to coś takiego. No i jest cichuteńki. No, takie buty. Teraz chodzi na maksa i pobiera nam pięć i jeden wata, czyli więcej niż deklaruje producent. A skręcimy na minimum, bo niby... Znaczy to akurat nie powinno mieć tutaj w tym wypadku wpływu na pobór prądu, ale my sobie to sprawdzimy. A regulacja jest pod tym. Teraz jest na minimum. I tak jak myślałem, to akurat nie ma to wpływu na pobór prądu.
Bo spadło nam o zero przecinek jeden, jest równo pięć watów. No to pora na podsumowanie. A raczej takie pierwsze wrażenie, no bo ja nie jestem użytkownikiem tych filtrów od kilku miesięcy, tak tyle co ja sobie obejrzałem, włożyłem do akwarium, pochodziły parę minut, więc co ja mogę powiedzieć? Mogę się podzielić z waszymi moimi pierwszymi wrażeniami. A pierwsze wrażenie jest takie, że filtr bardzo ładny, spoko, odpowiedni kolor, zginie nam w akwarium, tym bardziej jakbyśmy <clears throat> mieli czarne tło, to na plus, regulacja, e, koszyki, możemy tu dać sobie gąbkę, możemy sobie dać ceramikę. Jest narożny, a minus? No minus to moim zdaniem te pompy są troszeczkę za słabe. Ja bym tak dał co najmniej sto procent mocniejsze. Czyli nie takie trzysta litrów, a sześćset. Wtedy miałoby to już jakiś sens. Ale oczywiście pamiętajcie, że jak mamy gąbkę, w gąbce się też wytwarzają bakterie nitryfikacyjne i oprócz filtracji fizycznej mamy też biologiczną, a przy wolniejszym przepływie wody ta filtracja jest jeszcze bardziej skuteczna, więc może coś w tym jest. Takie moje zdanie. Co myślicie? Napiszcie w komentarzach. Tyle na dzisiaj. Trzymajcie się ciepło. Cześć!